Dzień dobry, ja nazywam się Grzegorz Wawro. Dwa podstawowe aspekty, które są bardzo rzadko poruszane. Właściciele samochodów zarobili pieniądze i kupili te samochody. Jest to własność prywatna. Moim zdaniem i zdaniem chyba większości ludzi, dla których idea wolnościowa jest bardzo ważna, prawo do posiadania własności prywatnej powinno być niepodważalne. Ktoś zarobił pieniądze, ktoś kupił samochód i powinien mieć prawo używać go do końca, kiedy ten samochód się zużyje albo będzie miał ochotę go sprzedać. Strefy czystego transportu jest to atak na coś, co ludzie posiadają. To znaczy ktoś kupił samochód, zapłacił podatek, kupował paliwo, którego 2/3 ceny to też jest podatek i teraz mówi mu się, że on tym samochodem nie może jeździć. Wpisuje się to w szerszy kontekst pomysłów rodem z Davos, Światowego Forum Ekonomicznego, które jest realizowane przez Unię Europejską również w Polsce, ataku na własność prywatną. Podobna sytuacja jest z dyrektywą budynkową, która na podobnej zasadzie działa. Jeżeli nie będziesz miał pieniędzy, jeżeli nie ocieplisz domu, jeżeli nie spełnisz pewnych warunków, to nie będziesz mógł w tym domu mieszkać, nie będziesz mógł go sprzedać, nie będziesz mógł go wynająć. Właściciele samochodów będą poszkodowani przez to, że niekoniecznie będzie ich stać na kupno nowego samochodu. Drugim aspektem jest to, że 100 tysięcy samochodów, właścicieli samochodów nie będzie mogła używać swoich samochodów i 200 tysięcy samochodów spoza Krakowa, które wjeżdżają do Krakowa. Jest to bardzo duża liczba, ale najgorsze jest to, że te samochody należą do ludzi najbiedniejszych, ponieważ ludzie zamożni, których stać na nowe samochody, jeżdżą często samochodami, które są o wiele bardziej emisyjne, ponieważ mają wielkie silniki, 4-5 litrowe, samochody terenowe, wielkie suwy. Natomiast właściciele tych starych samochodów bardzo często posiadają jakieś stare Peugeoty, stare Fiaty. Podobny problem dotyczy ludzi, którzy prowadzą działalność gospodarczą, monterzy, ludzie, którzy zajmują się remontami, którzy posiadają 15-20-letnie jakieś wany, jakieś suwy, którymi po prostu zarabiają na życie. W sytuacji, kiedy poprzedni rząd PiS-u narzucił straszliwe obciążenia dla przedsiębiorców, a dzisiejszy rząd kontynuuje to, jeszcze próbuje się odebrać ludziom ich źródło zarabiania. Ktoś, kto ledwie utrzymuje swoją firmę, nie będzie mógł kupić sobie nowego samochodu.
Inne alternatywy.
To znaczy, wie pani, pandemia pokazała, że na przykład w Warszawie, kiedy samochody prawie nie jeździły, jakość powietrza się nie poprawiła. Więc to nie ma nic wspólnego z nauką. Ta zmiana nie wprowadzi żadnej poprawy jakości powietrza. Nikt nie ocali życia i wskaźniki pomiaru nie zmienią się.
No to może promocja zbiorkomu, no.
Ale wie pani, promocja zbiorkomu może być skuteczna wtedy, kiedy jest konkurencją dla samochodów.
No ja pytam, pan to powiedział.
A kiedy na ludziach się wymusza,
A ostatnio Konrad Berkowicz, no ostatnio w trakcie kampanii parlamentarnej mówił, że nie, żeby każdy jeździł swoim samochodem, miał do tego prawo.
nie, prawo wyboru. Jeżeli zbiorkom jest konkurencyjny do samochodu, albo komuś na przykład pociągiem podmiejskim pasuje jechać, bardzo proszę. Jeżeli zbiorkom będzie konkurencyjny dla samochodów, to ludzie sami się przesiądą. Kraków ma bardzo dobry tabor i coraz więcej ludzi, z tego co wiem, jeździ zbiorkomem. Natomiast nie można ludziom odbierać, bo wie pani, najbardziej jakość podnosi konkurencja. Jeżeli zbiorkom nie będzie miał konkurencji, to jakość zbiorkomu się prędzej czy później obniży i będzie coraz droższy. Tak jak na przykład z wywózką śmieci, prawda? Kiedy była konkurencja na rynku wywozu śmieci, wywóz śmieci był tańszy i skuteczny. A teraz mamy problem.
To jest, pytam o te postulaty, one będą do kogoś skierowane przez panów, przez państwa?
No, myślę, że będą skierowane, tak jak tutaj Konrad powiedział.
Tak, złożymy to do Urzędu Miasta Krakowa z prośbą o upublicznienie wariantów, jakich jest planowana strefa i od którego roku mają obostrzenia wejść.
To
Ja chciałem zwrócić uwagę, że są to przepisy narzucane nam przez Unię Europejską, kompletnie oderwane od rzeczywistości, uderzające w najbiedniejszych i państwo polskie, jeżeli chce być państwem suwerennym, powinno prowadzić własną politykę, niekoniecznie nastawioną przeciwko obywatelowi. To jest jeszcze jeden ważny aspekt tych przepisów, że instytucje publiczne z kancelarią, sprawdziłem to przed konferencją, z kancelarią premiera włącznie, będą zwolnione z tego. Czyli ludzie, którzy żyją z naszych podatków, będą zwolnieni z tych przepisów, a ludzie, którzy płacą podatki, utrzymują tychże, nie będą. Będą musieli ponosić ciężkie koszty albo po prostu przesiąść się, nie wiem, na rower, na pieszo, prawda, albo właśnie w zbiorkom. Ludzie, którzy mieszkają na obrzeżach Krakowa, bardzo często mają problemy z dostaniem się do centrum, ponieważ autobusy te strefowe jeżdżą często raz na godzinę, raz na 2 godziny. Jak zbiorkomem ktoś ma się z Kleszczowa dostać do Krakowa na przykład, tak? Albo z Zabierzowa. To jest duży problem. Nie każdy sobie radzi. Są ludzie starsi, którzy niekoniecznie muszą sobie z tym radzić, prawda? Nie można odbierać komukolwiek.
No to może jakieś takie właśnie uwagi w formie poprawek, że poprawki
Proszę pani, należy pozwolić ludziom korzystać z ich własności. Jak pani sobie kupi buty, to ja nie mogę pani zabronić, żeby pani w tych butach chodziła do pewnego momentu, a potem trzeba...
Ja nie pytam personalnie.
Ale też należy zwrócić uwagę, kto na tym zarabia, wie pani, tak?
Ja pana słucham.
Bo w przypadku na przykład dyrektywy budynkowej zarabiają producenci różnych instalacji, pomp ciepła, a w przypadku tych przepisów zarabiają fabryki, firmy produkujące samochody, które na pewno sprzedaż się zwiększy, prawda?
Dziękuję. To ja teraz zrobię zdjęcie.
Dziękuję bardzo.